Cześć, jak się macie, kochani? Nazywam się Weza i jestem tutaj jak zwykle z Elewelewenkiem. Znaczy może nie jak zwykle, ale jesteśmy z Elewelewenkiem.
Heja!
I chyba muszę trochę grę przyciszyć teraz, tak z tego patrzę, bo... Chociaż nie wiem, powiedz coś.
Coś.
Nie, chyba będziecie dobrze słychać. Więc jestem tutaj z Elewelewenkiem i... Tak jak widzieliście u Elevena, jeżeli nie widzieliście u Elevena, tam był pierwszy odcinek z tej gry, Astroneer. Lećcie tam, zanim obejrzycie ten odcinek. A jeżeli oglądaliście już odcinek, to zapraszam tutaj do drugiego odcinka. Będziemy cisnąć, już mniej więcej ogarniamy, co się dzieje. Znaczy, co ogarniamy? Wiemy już,
Ty ogarniasz najwięcej, więc tego się trzymajmy.
wiemy jak zarządzać energią. Mniej więcej.
Uuu, spadłem.
Wow, wow. Wiemy, jak zarządzać energią i wiemy już, jak zrobić te rurki z tlenem, więc możemy trochę na większe dystanse iść. Minimalnie.
Tak, ja zmieniłem sobie kostium, żeby to nie było takie wszystko pomylone.
No.
Tyle, ja tyle zrobiłem i zdążyłem zginąć.
Tyle. <laughs> A no tak, i zginął. I to było dosyć fajne, efektowne.
No tak, to, tak, bo umieranie w grach jest zawsze efektowne, nie?
Więc mi się wydaje, co tym razem będziemy robić, to po prostu idziemy po aluminium i spróbujemy zrobić sobie te brum brum, nie? To, co wygląda jak wielki penis, jak na razie.
O.
Taki dwulufowy penis.
To jest stacja budowy pojazdów. Ej, ale... No nieważne.
<laughs>
Ty, coś tu jest. Ty, jakieś tutaj jest... Ty, tu jest coś rozbitego.
Co? Poczekaj na mnie!
O ja cię pierdziu!
Czekaj, bo ja nie wiem, co zrobić, poczekaj. Czekaj, najpierw nacisnę T i pociągnę rureczkę. Wolę być gotowy i przezorny i przygotowany.
Mam 50% tlenu, ale tutaj coś jest rozbite. Tytan rzadki, mam tytan!
Ja pierdzielę, no to fajnie, a ja próbuję tutaj zadbać, żebyś nie zginął.
Znaczy się... To czekaj, to ja wracam do domu. Bo generalnie to...
O, już nie mam rurek.
25% tlenu. Chyba zdążę.
No jasne, że zdążę, za co ci tu zrobiłem?
Ale ja pobiegłem w drugą stronę. W tę stronę w sumie pobiegłem.
No, dobra, co masz?
Tytan mam, ale nie wiem.
Pokaż.
Tytan. Ale nie wiem, co się z tytanu robi.
A to jest ten, chyba jak naciśniesz Q już,
No.
to możesz zrobić zbiornik. Tylko nie wiem, na co ten zbiornik.
O, mogę zrobić zbiornik? To spróbuję.
<laughs> Buduj! Czy mogę? Mam tytan, mogę zbudować bombę atomową. No to zaraz się żyje, nie?
To jest zbiornik na tlen!
Co?
Wiesz co, masz, łapaj. Tobie się przyda, bo ty nagrywasz teraz odcinek, to możesz tam pokazać czy coś.
O, dzięki. Zobaczmy, jak dobrze to żyje. A, poczekaj, zanim to zrobię, to jeszcze rozbuduję tutaj te rurki. Tak na szybko, żeby... Bo zobaczę, jak to wygląda. Poczekaj. Czekaj, tytan, zbiornik, jak tutaj są te baterie, przewody.
Ja idę szukać dalej.
Dobra, zrobię przewody jeszcze.
Bardzo good. Dobra, więc mam przewody i możemy iść. Gdzie ty byłeś? Uuu, stary! Ile tego tu jest, dobra. Dobra, więc naciskam T i stawiam tu przewód.
No.
Gadam jak ta nauczycielka z Władców Much. Gdzie ty jedziesz? Stawiasz przewód. Nie, może ona tak nie gadała. Nie wiem.
Nie, nie, ona tak nie gadała.
No, dzięki. Myślałem,
Ja wiem, bo ostatnio rewatch robiłem. Może nie ostatnio, ale...
gdzie ty idziesz, konieczko? Ty zakało, kurwa. Nie, <laughs> że tak też się mówi. Ja nie wiem, jak one mówili.
Wygangreny!
O, dokładnie. Vegan green.
Jakoś to tak było.
<coughs> Właśnie się udusiłem. A, vegan green. Wyzakały społeczne.
Ale ja potrafię robić villagera z Minecrafta.
Ha. <laughs> Ha. Kiedyś potrafiłem robić króla Juliana, ale teraz nawet nie będę próbował, bo to jest kurwa poniżające.
Ej, król Julian to już był wszędzie.
Tak, chyba każdy potrafi zrobić króla Juliana, więc się nie mam czym chwalić.
Ja szczerze nigdy nie próbowałem.
A spróbuj. Nie widać twojej twarzy, więc nie widać, jak próbujesz, nie?
Czekaj. No to wiesz, jak on brzmiał?
No co? To było coś takiego...
Witajcie, witajcie, mordecki.
Nie!
Nie wiem, jak on mówi.
Ta, to było coś w stylu właśnie...
On trochę sobie...
Witajcie, mordeczki! Nie wiem właśnie, kurwa.
O, tobie to bardziej wychodzi, no.
Ruszajcie, ty szalone ciałka! Dobra, może się zamknę. Co to jest takie kolorowe? Ty, ej, już mi się nie mieszczą te. Aha, dobra.
To ja wezmę, przyjmę.
To <laughs> przyjmę to z ochotą.
Wezmę to złoto.
O, ty, to mi coś przypomina. Próbowałeś kiedyś robić dubbing?
Gothic! Nie, nie.
Próbowałeś coś into dubbing?
Raz próbowałem robić dubbing do ASDF Movie, ale tak tylko sekundy.
Serio? Takie pojedyncze scenki.
Ludzie mnie No nie, właśnie raz tylko zrobiłem jedną i ludzie mnie podpuszczali, żebym zrobił całe, ale nie wiem. Ej, czekaj, jak ja mogę to zebrać, ten zasób, co ty zostawiłeś?
Ej, wiesz co? Mi się wydaje, że my...
Bo chyba nie mogę.
Nie wiem, ale mi się wydaje, że powinniśmy umieć tutaj zrobić coś takiego, coś w stylu skrzynki, gdzie się to wszystko przechowuje.
Myślę, że to jest myśl. Tu mogłoby to być tak.
No, tylko właśnie jak my to robimy? Jak to się robi? Cześć, właśnie, aluminium, poczekaj, jak tutaj jest to, to może odrzućmy na razie pomysł stacji budowy.
Ej, czekaj, czekaj, bo nie rozumiem teraz czegoś. Mam tlenu na full, a nie jestem obok rurek.
Wytapiacz.
I mi nie schodzi.
A nie masz zbiornika?
Nie mam zbiornika.
Co, jak ci nie schodzi?
Bo mam... Nie wiem, co ja mam zebrane tutaj.
A właśnie, bo zbierałeś to jasne niebieskie stamtąd?
Mam jasno-niebieskie, ale mam je przy gnacie.
A to i tak ci schodzi.
Mhm, okej, to wiele wyjaśnia.
Ej, bo ja nie wiem, co zrobić z moimi rzeczami teraz, kurwa.
Ale poustawiaj je chamsko na tych wolnych miejscach przy drukarce.
No w sumie to ma sens.
Ja tak zrobiłem.
Haja ale kurczę ten...
Pewnie jest bardzo prosty sposób na zrobienie jakiegoś schowka czy coś i nas ludzie za to zjadą, ale...
Ta, domyślam się. Jeżeli... Gdzie jest moja myszka? A tu. Dobra, żywica, pospolity. Dobra, to powiedzmy, że zrobię tu tą żywicę. I tutaj teraz... Nie wiem. Synek, ja nie...
Ty, tu jest jakaś jaskinia.
Poczekaj na... Ty przestań zwiedzać beze mnie, jak ja tu próbuję odłożyć rzeczy. Bo się inno pogniewam. Dobra.
K.
Dobra, ja te organiczne zasoby to ja na razie wywalę po prostu. I przeciągnę... Poczekaj, dobra. Czekaj. Zanim to zrobię, ja spróbuję tu coś zbudować, cokolwiek. Drukarka, złożony, złożony, miedź, złożony.
Znalazłem.
Mam to w dupie, mam to w dupie, mam to w dupie, zesraj się. Mam to w dupie, mam to w dupie. Połóż moją różową miedź. Dobra, żywica. Aha! Albo i nie. Dude, I don't understand. <laughs> Kurde.
Czekaj, ja tu zbieram żywica, gdzie to się żywica, żywica.
Nie wiem, ja tu wszystko patrz, ja tu wszystko rozbudowuję, ale na co nam to rozbudować, skoro... A, nie wiem.
Żywica jest w pizdu. Tu jakieś zasoby pozostawiałeś. O, patrz, ten mogę podnieść, tamten tam leżał, to już nie.
Ta... Dlaczego?
Nie mam pojęcia.
Nie mam idea. No i co teraz? Masz jakąś miedź albo coś?
Nie. Trzeba ich szukać. Pozostawiam tutaj jakieś...
Dobra, chodź do tej jaskini. Ja co jakiś czas będę zostawiał te rurki po prostu.
No dobra, chodź do tej jaskini, to jest fakt.
Gdzie?
To można tam iść.
Którędy?
O, czekaj, bo sobie przekliknąłem za ekran. Tędy. Follow me.
Dobra. Ja się boję, że kurczę przekliknę za ekran, Audacity wyłączę i będzie po nagraniu.
Jak postawić te całe potki? Czekaj.
T. Po prostu naciśnij C w randomowym miejscu.
No, a naciskam i nic się nie dzieje. Coś do tego...
Ale co masz?
Do tego trzeba coś mieć, prawda?
T.
No logiczne.
No tak, trzeba mieć te rurki włączone, o tak.
Rurki.
A co ty chcesz zrobić za płotki? To, co tutaj jest teraz, nie?
Tak.
No to Q i na dole masz przewody, nie? Musisz zrobić, musisz mieć złożony materiał.
Okej, czekaj.
<laughs> Papa Eleven, papa!
Czekaj, czekaj. Ja to wszystko... A nie, złożony. A nie, bo to jest... A to ja nie mam tego.
No nie mów, że nie. Coś musisz być, bo tu rzeczywiście się respawnuje. Tu jest trochę złożone, tu jest trochę złożonego.
Żywica, energia.
Chyba. Minimum. Coś jest.
Wiesz co, dopóki ty masz te płotki, to je równo, no nie, ja nie mam.
Znaczy... Ja nie mam już złożonego, więc... A zostało mi chyba ze 3. Bo jest pokazane 7, ale... A nie wiem.
Ja nie mam i nigdy nie miałem, więc...
Jezu, nie ma czym się chwalić. <laughs> Dobra, więc zostawię je tutaj, żeby było jak najbliżej jak na razie.
Powiem ci, że to było poniżej pasa.
Przepraszam. <laughs> Ej, nie połączyło się.
<laughs>
A, dobra, mogę przesunąć, kiedy chcę. O, ładnie. Mateusz! Gdzie jest jaskinia? O, Dame!
Tam jest jedna w skale, tu jest druga na dół teraz zauważyłem, więc...
Dobra, więc zostawiam prawie ostatnie rurki.
Energy 2000 widzę, jakieś dildosy wystające z podłogi. Oh shit, spadłem, nie wydostanę się, zdechnę.
Co? Nie, no, przestań.
Ej, coś, czekaj, coś mnie tutaj bije.
Co?
Wait, what?
Czekaj, ja próbuję jak najbliżej zostawić te rurki. Czekaj, bo daję, kurczę, dobrze widzą perspektywę na razie.
Sekunda, bo ja próbuję się wydostać, ale na razie mi to... Aha, brak energii.
Gdzie ty jesteś? Co to jest?
Uważaj, nie zeskocz tam na dół, bo tam ciężko się wydostać. Właśnie próbuję to wykopać, a mi brakuje energii. I chyba sobie padnę.
Nie, nie padaj, tutaj, chodź. Ja pierdzielę, creepy! Jesteś? Patrz, widzisz? Robię ci.
Próbuję się wykopywać.
Ale robię ci. Wracaj tu, gdzie spadłeś.
No to gdzie ty jesteś? Ale ja się po tym ślizgam.
Rzeczywiście, to się zjeżdża trochę po tym.
A ja jestem na samym dole, no to gdzie ty...
Jak to na samym do... Tak daleko?
Ja się już rzucę już w ogóle. Tak, już w ogóle padłem. Gdzie?
Czemu? Ej, coś mnie razi, coś mnie rani.
No właśnie, ej, w ogóle zespawnowałem się i ciągle spadam, tak obok tego, nie, więc...
Co ty robisz?
Nie wiem.
Umarłeś?
Dobra, już mi się udało. Tak, umarłem!
<laughs> Co za ty?
Czego ty się po mnie spodziewałeś?
Ja pierdzielę. Ty kaleko społeczna.
Ej, ja tam pójdę, wydostanę się i czekaj, zrobię zejście. Ja mogę metodą prób i śmierci to ogarnąć, więc easy.
Ale zrespawnowałeś się ze wszystkimi tymi. Zbiorniczkami? Ze wszystkim?
A, tu mi robiłeś ten. A nie, to ja tutaj spadłem bardzo.
Ta. A! Żebym ja kuwa nie spadł zaraz.
Faktycznie.
A! A!
Tylko żywicę miałem.
Czekaj, ja to jednak zrobię, żeby można było tu zejść wygodniej.
Ja znowu padłem?
Nie, patrz, że nie padłeś znowu.
Ej, ja tam stałem chwilę i padłem. Jak?
Co? Może to jest coś rażącego? Ej, może to zielone?
Może.
Ja się boję, stary, ja się boję. Ale patrz, poczekaj, bo to jest...
Ale patrz, to wygląda totalnie jak taki czarny dildos. To obok czego stoję teraz.
Co na myśli, to po... Nieważne.
Nie kończ.
Nie kończ, nie kończ.
Nie kończ.
Nie chcę widzieć.
Just. Co to jest?
Poczekaj, no właśnie widzę, to jest taka wagina żółta. Zielona.
Nie, nie to.
A, no to... No nie mam energii, no.
Nie, zbieraj to.
Stary, ale ty spadłeś i co? Jak się odrodzisz? Jak wyjdziesz?
Nie mam pojęcia, na razie żyję. Ej, co ja znalazłem?
Aha, aha. Te zielone opary. Te zielone opary cię zabijają ewidentnie.
Mam nieznany jakiś ten do badania.
Chodź tu. Chodź, ja ci go zbadam.
To źle brzmi.
A, dobra, ja próbuję się domyślić, czemu ja nie mogę się dokopać tutaj na dół. A tam pod spodem jest, kurczę, kolejne przejście jakby, nie?
O, znowu padłem. Well, to jest jakiś nieznany ten do zbadania. Czekaj.
No wiem, wiem.
What?
Powolutku, powolutku. Mateuszu, powolutku. Kamień spierdalaj.
Ja raczej nie należę do wszystkich.
O nie! Żem spadł. No ja umrę.
Wait.
Ja umrę jak cholera.
Spoko, to się nie zdarzy nic takiego złego.
To dobrze wiedzieć, że tu się nic takiego nie zdarzy. Ej! Jak mnie to zielone goni!
Co cię...
Znaczy, te opady, te opary. O kurwa, to mi energię daje. Aha, dobra. Chodź tutaj na dół. Dziwne.
Tam cię też coś turbo bije, więc tak, to też miej na uwadze.
Ja wiem, czuję. Dobra, to zniszczyłem. To zniszczyłem. Ajajajajajaj. Melachnit jakiś. Dobra, na razie uciekam od tego. Bo widzę, że to jest to zielone opary, one cię walą. Więc musisz to zniszczyć po prostu.
No. Też mam ten cały melachnit, cokolwiek to jest.
Co to jest nieznany do badania?
No właśnie, to jest któryś i ja jeszcze jeden nieznany, ale tego nie można
A! To skacze! Czy to ty ruszasz?
To ja tym ruszam. Wiesz co, ja to spróbuję zanieść, a nie mam jak.
No właśnie nie mamy jak wejść.
Wykop mi wyjście, to spróbuję to zanieść. Aha, tlen. O, fuck.
Aj, umarłem.
Gdzie tu jest wejście?
O nie, no i zgubiłem moje zbiorniczki i pierniczki. No i przestań mnie bić! Jakie to jest drażniące, no.
Jest drażniące.
A!
Czekaj.
50% tlenu. Gdzie jest mój zbiornik? Czy ty wziąłeś mój zbiornik?
Ja nie brałem nic, więc ja po prostu przyszedłem wykopywać, bo stwierdzam, że i tak zginę zaraz jeszcze raz, so.
Czekaj, czekaj, ja to zabijam. No i ja już umieram, ja już praktycznie...
O, ja już jestem podłączony, chodź tutaj. O, czekaj, czekaj, czekaj. Już robię wyjście.
25% tlenu, powiedz, że gdzieś masz podłączenie.
Tutaj jak jest wyjście, chodź, czekaj, widzisz mnie?
Gdzie?
Tutaj jestem, widzę cię, widzę cię. Powiedz mi, że masz jakiś zbiornik tlenu, <laughs> proszę.
Nie mam. Tutaj, chodź na górę.
No, idę, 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 idę.
Tędy na górę. Tędy, tędy. Ja cię podłączę za chwilę.
Szybko, dusi, dusi, dusi. Dusi, dusi. Stary, ty jesteś Ja pierdzielę.
Cool! Tylko teraz pytanie, czy można zrobić jakieś źródło światła, żeby to oświecało. Chciałem powiedzieć, oświecało.
No nie wiem, mi się wydaje, że chyba będzie to trzeba kompletnie ten rozkopać, nie?
No, myślę, że tak.
I właśnie tak zrobiłem.
Czekaj, bo tutaj teraz można
Super jaskinia.
jakieś cząstki. Są gdzieś jakieś cząstki tego, które można podnieść i zanieść do tego laboratorium, do badań.
Co to jest?
Jedną mogę już zanieść.
Co to jest? To niebieskie.
No też.
Co to jest to niebieskie wielkie? Ale...
Do tego doczepione było coś z typu tego, co niosę, więc znajdź to gdzieś może.
Już, już, ale ile tu jest tego złożonego materiału? Ja jak to jest Minecraft 2.
<laughs> Spacecraft.
Spacecraft. Space Engineers. A nie, to jest Astro... Nieważne. Dobra, tam widzę tlen. Tylko żeby mnie to nie udusiło, nie udupiło. Bo tu widzę tlen właśnie pod ziemią.
Dobra. Mamy to z badaniami coś zrobionego, nie?
Co?
Mamy zrobione coś z tymi badaniami. Są badania, okej.
Znaczy właśnie tak, tylko ja nie wiem, jak tego używać. Jak ty wiesz, jak to używać, to szapoba.
To się da tutaj położyć.
Gdzie? Na środku gdzieś?
Na tym.
Ty, to jest jakieś paliwo, hydrazyna.
Znaczy, badania, okej. A, potrzeba tego dwa.
Ile tu jest rzeczy?
Dobra, ja idę zanieść tam to jeszcze drugie. Masz to jeszcze to drugie takie czerwone, takie dziwne?
Nie wiem, ale znalazłem tu kupę tlenu, stary. Więc ja mogę żyć jak na razie.
Ja wiem, że wszystko sra w tym świecie, ale że tlen.
Ja mam tyle tlenu, że to głowa mała. Teraz muszę zobaczyć, co mi nie... Ten nadajnik może wypierdzielać. Ja chcę tlen. Daj mi kurde tlen. Dobra, i co ja teraz mogę zrobić? Au, au. No, jak kuźwa umrę, to ino będę tylko wkurząszy.
Auć, troszkę mi się zjechało. O, tego jest więcej!
Czego?
Dobra, mam jeszcze jedno takie samo. Tam trzeba chyba obydwa te położyć. Tu są po dwa. O, świetnie.
Ale co to jest, stary? Co ty zbierasz tyle?
Patrz, to. Widzisz to?
No, co to jest?
To jego dwa się kładzie obok tego, co zrobiłeś do badań.
No? I
I dopiero można to wtedy zbadać, dowiedzieć się, co to jest, bo tak to mówi nieznany.
to idę z tobą. Idę z tobą.
No chodź.
Ogarniamy.
Weź mi to wykop, bo nie mogę wejść.
Wykopałem? Bo ja wszedłem.
Nie, nie wykopałeś, po prostu wszedłeś. Dzięki.
Po prostu wszedłem. Ale ty lagujesz, czy to tylko serwery są zjebane?
A jak puszczę to? Teraz jest lepiej?
O nie, zakopuj się! Burza!
Burza piaskowa!
Widzę, widzę, nieważne, spokojnie.
Jak ja panikuję, stary. Jak ja stąd wyjdę?
Nie wiem, ja się boję, żeby mi tego nie zwiało.
No, to ci może zwiać.
O, mogę to złapać. Yeah! To jest przy mnie.
Ja się ledwo trzymam. Ja zapomniałem o czymś takim, że jak burza piaskowa. A ja sobie normalnie tlen zużywam, ten, który miałem.
No a ja cały czas siedzę przy tym z rurką. Jestem podłączony do respiratora.
Ta burza piaskowa mogłaby sobie pójść już.
Go away.
O kurde, chyba właśnie...
Uuu, tu kamieniami ciora.
No mówię. To chyba nie jest tyle co burza piaskowa, ale te kamienie mogą cię zabić czy coś.
Rok, przepraszam.
Co? Dobra, już się chyba oczyściło.
Ja jeszcze słyszę wiatr, więc...
No ale już jest okej, już nie jest aż tak... O, damn. Dobra. Ale mi się ta gra podoba, to ja pierdzielę. Dobra, pokazuj mi, co tu robisz.
Widzisz, jedno już jest tam zaczepione, to ma po dwa wtyki. I myślę, że tu się zostawia jakieś rzeczy.
A tu są badania.
A tu się zostawia to.
No i co teraz?
I potrzeba złożonego, żeby zrobić badania na tym.
Badaj. To mam tego w ciul. Ale trafiłem? <laughs>
Chyba.
No i dobra. No i co teraz? Badania.
Tak, i tutaj chyba... A, bo tam było zrobione. Byłem idiotą.
<laughs>
A!
Wow! Czyli jednak potrzebowałeś tylko jeden. Tak? Nieznany, ale pokazuje, że nieznany. No to co mam zrobić?
Czekaj, czekaj, bo to trzeba włożyć do tych odbadań, które mają moc, a to ma na razie w pełni mocy. Więc jeżeli włożę tutaj... O, można dostać informację o tym, patrz, czekaj. To coś robi.
Aha, no, ale całą energię zużywa, no.
Miedź!
Co z tego miedź się wydobywa?
A nie, tam dalej mi pisało miedź. To się akurat fajnie nakryło.
<laughs> Co to jest?
Sieci, sieci, sieci. Próbuję ogarniać!
Przepraszam, ale to było dosyć śmieszne. To mnie dosyć rozbawiwszy.
Ej, ej, dobra, czekaj, wziąłeś coś z tego?
Nie, na razie nic nie wziąłem.
Czy to zniknęło? What the f...
Dobra, teraz ja sobie tutaj to zrobię to samo. Ciekawe, czy to samo wyskoczy.
Ej, czekaj, bo to się rozładowało i...
Ej, u mnie wyszło coś innego, u mnie wyszedł tytan.
Aha, czyli to wychodzi coś z tego.
To jest randomowe.
U mnie wychodzi...
A ty co z tego wziąłeś?
Żywica.
Żywicę? Nie.
No tak. Nie mam nic innego.
Nie, było coś okrągłego w tym miałeś.
To mi tego nie wzięło, to ty to wziąłeś chyba.
Ja tego nie brałem. Chyba że spadło tam na dół.
Czemu to jest kupa energii? Ja tego... Nie wiem, co tu się dzieje, ale okej, mamy dziwne zbiorowisko. No, było takie okrągłe, tego nie było u mnie przykładowo.
Dobra, no tak, było. Było coś fajnego i to zgubiłem.
<laughs> Jestem idiot. O, ja nie wiem, jak zasnę. O, dobra. No to w następnym odcinku, nie? Będziemy kończyć.
W następnym odcinku ogarniemy, zrobimy case opening kolejnych dziwnych kulek analnych.
<laughs> Tak, to już będzie u Elevena. Zobaczycie, nie wiem, odcinek może wpadnie za parę dni. Kto wie, zobaczymy, jak nam pójdą te odcinki. Ale tak, mam nadzieję, że wam się podobało. Wbijajcie do Elevena, zobaczcie poprzedni odcinek, jeżeli jeszcze nie widzieliście. Chociaż do tej pory już pewnie obejrzeliście. Kolejny odcinek także u niego, potem odcinek u mnie, potem odcinek u niego. No, łapeczki dla mnie i Elevenka. No, mów, mów.
Taka rotacja.
Taka rotation. Więc trzymajcie się, kochani. Do następnego razu. Buziole. Pa, pa!
Pa, pa!
Them I look homeless, but them cannot chicken us. Go chicken go, go chicken go. Now gonna fly you on the sky.